dwudziestego pierwszego lutego. Nie lękaj się niczego, nic nie dotknie się ciebie bez mojej woli. Na ogół jesteśmy święcie przekonani, że gdyby wszystko szło po naszej myśli, życie byłoby lepsze. Niewielu jest takich, którzy odsuwają na bok swoje plany i podążają za wolą Boga. Tymczasem paradoksalnie ludzkość odnajdzie prawdziwe i trwałe szczęście jedynie wtedy, gdy odważy się wypełnić wolę Bożą, rezygnując z własnej. Pewnego dnia, kiedy święta Faustyna odmawiała różaniec, usłyszała głosy dusz świętych. O tyle jesteśmy szczęśliwe, o ile spełniłyśmy wolę Bożą. Obawiamy się Jego woli, bo wierzymy w kłamstwo, że plan Boga nie jest dla nas dobry. Kiedy Jezus powiedział Faustynie, aby odrzuciła strach i podążyła za Nim, wlał w nią swoją moc i święta Faustyna wykrzyknęła: cieszę się niezmiernie, jak dobrym jest Bóg. Wola Boża prowadzi nas do prawdy, a więc nie mamy się czego bać. O Panie, który przenikasz całą istotę moją i najtajniejsze głębie mej duszy, Ty widzisz, że Ciebie jednego pragnę i jedynie spełnienia Twojej świętej woli, nie zważając na żadne trudności, ani cierpienia, ani upokorzenia, ani żadne względy stworzeń. Jezu, miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Amen.